Wszystkie. No musi być. No jedno to jest tam w gminie. Jest ta walka? Nie, nie. Jest Andrzejczak.
Ring wolny, runda pierwsza. Druga walka półfinałowa w kategorii do 60 kg. Ada Tomkowska, Radomiak Radom, narożnik czerwony i Dominika Kołtunowicz, narożnik niebieski, klub KSZO Ostrowiec.
A było
Ostro zabrała się do pracy reprezentantka Radomiaka w zielonym stroju.
To nie możemy. Nie, absolutnie.
Kilkakrotnie przy linach trafiła swoją rywalkę.
Ale to jest 11, 12, 13. Nie, ale to jest lipa. To jest lipa. Absolutnie. Nie, to żadnej piątki. Tutaj w ogóle daje, jeżeli czwórka, to jest trzy. Tutaj, że to jest...
No również
Nie.
poziom tego pojedynku na pewno nas nie zadowala względem przygotowania technicznego zawodniczek, chociaż reprezentantka Radomia zademonstrowała nam teraz piękne odchylenie i z odchylenia prawy prosty.
Tam nie ma absolutnie tego. To jest lipa. Koniec. Nie. Dobrze, maksymalnie. Maksymalnie.
Po tym zaatakowała i sędzia Wiesław Andrzejczak po prostu musi dać odpocząć reprezentantce KSZO Ostrowiec do 8.
Mazowsze. Mazowsze trzeba. Powinno chyba przetrzasnąć wszystko. Ła! Uważaj, mówiłem, że to są dziewczynki. To są dziewczynki. Nie do tego.
Koniec pierwszego starcia, 11-6 prowadzi reprezentantka Radomiaka Radom. W narożniku czerwonym Ada Tomkowska, klub Radomiak Radom. Dzisiaj toczy swój piąty pojedynek. Jej rywalka Dominika Kołtunowicz, klub KSZO Ostrowiec. Dzisiaj występuje po raz czwarty.
Ring wolny, runda druga. Drugie starcie i obraz walki niezmienny w tej stójkowej wymianie ciosów. Reprezentantka Radomiaka Radom, tak jak w pierwszej rundzie, jest bardziej dokładna. Bardzo ładne ma odchylenia i ponowienie ataku Ada Tomkowska. Jest to już na pewno element pracy trenera na hali. I kolejne ciosy, no tutaj sędzia po takich ciosach jednak powinien liczyć zawodniczkę KSZO Ostrowiec. Są to młode dziewczyny, 15-16 lat.
Musi mówi się, musi
No nie ma sensu, żeby, no można powiedzieć, traciły ochotę po takim pojedynku do boksu. Każda z nich to jeszcze potencjalna mistrzyni Polski, Europy, świata, olimpijska. Oczywiście poparta wielką pracą, sumiennością w treningach. Dominika Kołtunowicz, jednak bardzo dzielna postawa tej zawodniczki, pomimo zainkasowania wielu ciosów. Stara się jak tylko może zrewanżować swojej rywalce.
To troszkę za nisko. Od początku idzie nisko.
21-11 prowadzenie Ady Tomkowskiej z klubu Radomiak Radom. Walka numer 7 to już kategoria 63 kg w narożniku czerwonym. Zobaczymy Martynę Ziółkowską, w niebieskim Małgorzatę Kusiak. Obsada sędziowska tego pojedynku: sędzia ringowy Łukasz Cieślak, Sędziowie punktowi, stanowisko numer 1 Sławomir Lisowski, numer 2 Sławomir Kozłowski, 3 Tomasz Matela, 4 Tadeusz Lisak, 5 pani Ewa Piórkowska. A w walce numer 7 sędziami czasowymi będą Andrzej Rajkowski i Sebastian Śledziński. Ring wolny, runda trzecia. Przed nami trzecia runda pojedynku Ada Tomkowska i Dominika Kołtunowicz. Tomkowska troszkę teraz stosuje inną taktykę niż w pierwszych dwóch starciach. Przeszła do defensywy, po prostu czeka na rywalkę i ciosami kontrującymi stara się. No teraz przeszła do zdecydowanych ataków właśnie po kontrze celnej. Przechodzi do ataku i pięknie trafia. I to odchylenie, o którym już mówiłem, bardzo ładnie wykonuje, chociaż Dominika Kołtunowicz bardzo ambitna, również nie zostaje bierną w zadawaniu ciosów. No naprawdę trzeba wiele potu wylać na sali treningowej i młode dziewczyny chyba o tym doskonale wiedzą, żeby odnosić sukcesy starszych koleżanek, Karoliny Michalczuk i wielu, wielu innych naszych wspaniałych zawodniczek. 25-12 zwycięża Ada Tomkowska.
W tym pojedynku 25-12. Zwycięstwo odnosi Ada Tomkowska, Radomiak Radom.